Rozdział czwarty. Tajemnica młodego Nawaja. Dzień chylił się już ku końcowi, a szeryf Alan jeszcze nie powrócił do domu. Tomek i Bosman, zaintrygowani jego przedłużającą się nieobecnością, czekali w wygodnych fotelach na werandzie. Pilnie wsłuchiwali się w odgłosy płynące z szerokiego stepu. Lada chwila spodziewali się usłyszeć tentent końskich kopyt. Tymczasem wokół rozbrzmiewało jedynie ćwierkanie świerszczy i rechotanie żab nad pobliskim stawem. Niebawem na werandę weszła Sally z matką. Przybycie pań zmusiło dwóch przyjaciół do przerwania domysłów na temat wyprawy szeryfa. Dla odmiany zaczęli teraz wspólnie podziwiać zachód słońca. Całe niebo przedstawiało prawdziwe kłębowisko złota, czerwieni, srebra i błękitu. Szałwiowy step, obramowany od południowego zachodu pojedynczymi poszarpanymi pasmami gór, mienił się purpurą. Pani Alan zachwycała się ciepłym kolorytem arizońskiego nieba. Chwaliła również orzeźwiające, zdrowe powietrze. Jej zdaniem Nowy Meksyk i Arizona stanowiły wymarzony kraj dla osadników. Bosman potakiwał skwapliwie, lecz zamiast na piękny horyzont częściej spoglądał na stojącą przed nim szklankę ulubionego rumu. Sally pochyliła się do Tomka. Zaczęła szeptać mu coś do ucha, gdy naraz rozległ się głuchy tentent koni. Nie ulegało żadnej wątpliwości, że większa grupa jeźdźców zbliżała się galopem do rancza. Tomek spojrzał na Bosmana, ten jednakże z całym spokojem popijał swój rum, zdając się niczym nie przejmować. Tentent koni potężniał z każdą chwilą. Wkrótce w obłokach kurzawy ukazała się gromada jeźdźców. Osadzili spienione wierzchowce tuż przed werandą. Wysoki, chudy szeryf Alan lekko zeskoczył z karosza. Niedbałym ruchem rzucił cugle murzynowi, który wybiegł mu na spotkanie, a następnie odwrócił się ku pozostałym jeźdźcom. Byli to Indianie ubrani w skórzane spodnie i kurtki. Na głowach o krótko ostrzyżonych włosach nosili szare kapelusze z szerokimi kresami, niczym nie różniące się od kapeluszy kawalerzystów Armii Stanów Zjednoczonych. Wszyscy byli uzbrojeni w karabiny. Na rozkaz wydany w języku angielskim przez szeryfa, Indianie zeskoczyli z koni. Tylko jeden z nich nie wykonał żadnego ruchu. Jak wykuty z kamienia posąg siedział nieruchomo na mustangu, chociaż nie można było mieć wątpliwości, że tak jak większość Indian amerykańskich znał bardzo dobrze mowę białych ludzi. Teraz dopiero można było spostrzec, że odzienie miał inne niż pozostali Indianie. Długie, skórzane nogawice z frędzlami na szwach sięgały z tyłu tylko do pośladków, które osłaniała przepaska przeciągnięta między nogami. Szeroki, barwnie tkany pas opuszczał się aż na biodra. Spod luźno otwartej z przodu kamizelki z długimi rękawami wyglądało nagie, miedziano-brązowe ciało. W przeciwieństwie do reszty jeźdźców miał na głowie czarne sombrero. Długie włosy opadały mu na ramiona. Tomek w ostatniej chwili powstrzymał okrzyk zdumienia. Indianin żywo przypominał mu tajemniczego jeźdźca widzianego z daleka tego ranka.
Przyjrzał mu się baczniej. Zaraz też zrozumiał, dlaczego pozostał na koniu. Ręce Indianina były skute w przegubach stalowymi kajdankami, a stopy związane grubym rzemieniem przeciągniętym pod końskim brzuchem. Tomek zbliżył się do bosmana. Wydaje mi się, że to jest ten tajemniczy jeździec, którego widziałem rano na stepie, szepnął. Trzymaj język za zębami, dopóki się nie dowiemy, co to za ptaszek, mruknął bosman. Tymczasem szeryf nie tracił czasu. Na jego polecenie Indianie rozwiązali stopy jeńca, ściągnęli go z wierzchowca, powalili na ziemię i natychmiast skuli nogi tuż nad kostkami stalowymi kajdankami. Następnie trzech Indian odprowadziło konie do zagrody, podczas gdy inni zaczęli się rozgospodarowywać pod gołym niebem przed werandą domu. Dwaj Indianie z karabinami gotowymi do strzału usiedli przy jeńcu. Szeryf Alan wszedł na werandę. Zaledwie wydał polecenie murzynce Betty, aby przygotowała pożywienie dla Indian, Sally podbiegła do niego. Co to wszystko ma znaczyć, kochany stryjku? Kim jest ten związany Indianin? Zawołała. Pomówimy o tym za chwilę. Jestem głodny jak wilk, odparł szeryf. Czy jedliście już kolację? Czekaliśmy na ciebie, Johnny, odpowiedziała pani Alan. Teraz jednak straciłam chęć do jedzenia. Cóż uczynił ten biedny człowiek, że jest traktowany w ten sposób? Biedny człowiek? Zdziwił się szeryf. To nie dla niego określenie. Gdy usłyszysz, kto to jest, na pewno cofniesz swe słowa. Australijscy krajowcy nie dali się wam tak we znaki, jak nam wojowniczy Indianie amerykańscy. Stąd też i twoje oburzenie. Chodźmy teraz na kolację. Widzę, że Betty nakryła już do stołu. Szeryf wykonał ręką zapraszający ruch. Wszyscy weszli do jadalni. Alan z apetytem pochłaniał różne smaczne potrawy. Tomek, Sally i jej matka jedli niewiele, natomiast bosman Nowicki dotrzymywał towarzystwa gospodarzowi. Obydwaj podsuwali sobie półmiski i ochoczo dolewali z dzbana zimnego piwa. Oni się chyba nigdy nie najedzą, szepnęła Sally, czekająca z wielką niecierpliwością na jakieś wyjaśnienia stryjka. Pociesz się, ich żołądki już niedługo nie wytrzymają. Twój stryj zwalnia tempo, również szeptem odparł Tomek. Sally mrugnęła porozumiewawczo do niego, gdy w końcu szeryf otarł usta serwetką i odsunął talerz. Z pudełka stojącego na stole wyjął wonne cygaro. Scyzorykiem odciął starannie grubszy koniec, po czym zapalił. W milczeniu wypuszczał dymne kółka. Widzę, że nasze piękne panie straciły apetyt na widok Indiańca w stalowych bransoletkach, odezwał się bosman, uśmiechając się wyrozumiale. Wielka to cnota mieć litościwe serce. Wiele się człowiek napatrzył podczas włóczęgi po zakamarkach świata, ale muszę się przyznać, że i mnie zawsze wzrusza niedola bliźniego. Szeryf poważnie spojrzał na poczciwego marynarza. Wolno wypuścił kłąb błękitnego dymu.
Czy ktoś z państwa słyszał o tańcu ducha? Zapytał spokojnie. Bosman zaprzeczył ruchem głowy. Pani Alan i Sally również nigdy nie słyszały o takim tańcu. Tomek natomiast odezwał się pewnym głosem. Taniec ducha był rewolucyjnym tańcem szczepu siuksów. Brawo, kawalerze! Widzę, że jeszcze nie zdążyłem właściwie ocenić twej wiedzy o świecie i ludziach, pochwalił szeryf Alan. Skąd się o tym dowiedziałeś? Przed każdą wyprawą staram się zdobyć trochę wiadomości o kraju, do którego mamy zamiar się udać, odparł chłopiec. Musisz pan wiedzieć, że nasz Tomek odziedziczył po swym szanownym rodzicielu smykałkę do nauki. To chodzące encyklopedie, chełpliwie rzekł marynarz, rad, iż może się pochwalić wiadomościami wychowanka. Nie posądzałem Tomka o zbyt wielkie zainteresowanie książkami, widząc, jak całymi dniami ugania się na mustangach po stepie, przyznał szeryf. Czy jeszcze wiesz coś więcej, mój chłopcze, o siuksach i tańcu ducha? Niestety, to już wszystko. A czy stryjek wie? Podstępnie zapytała Sally. Szeryf uśmiechnął się do niej i zaczął mówić. To dość dawna i dziwna historia. W roku 1888 między Indianami północnego zachodu rozeszła się wieść, że w jakimś zakątku Wyoming zjawił się Great Medicine Man, wielki szaman, który wzywał wszystkich czerwonoskórych do rokoszu przeciwko białym kolonistom. Był to Indianin Ławoka ze szczepu Piute. Nawoływał on współbraci do zaniechania wzajemnych walk plemiennych i zjednoczenia się. W myśl jego idei Indianie powinni zaprzestać wyniszczających wojen oraz porzucić zwyczaje przejęte od białych ludzi. Jeżeli dokonają tego, to wtedy zjawi się indiański Mesjasz, który wypędzi białą rasę za wielkie morze, wskrzesi zaginione bawoły i przywróci stary sposób życia Indian. Te idee odrodzenia, szerzone przez starego Łowokę, znane tu były jako taniec ducha, ponieważ tak zwał się taniec towarzyszący związanym z nimi obrzędom. Na czas tańca czerwonoskórzy zakładali białe koszule bawełniane, ozdobione świętymi symbolami, mającymi chronić ich od zła. Taniec ten wprawiał Indian w jakiś hipnotyczny trans. Wierzyli, że podczas niego dusze ich wędrują do krainy Wielkiego Ducha, gdzie przebywają zmarli wielcy przodkowie. Wezwania Łowoki nie pozostały bez echa. Indianie wykopywali topory wojenne, uzbrajali się i malowali twarze bojowymi barwami. Taniec ducha podniecał wzburzone umysły. Indianie chwytali za broń, wypowiadali posłuszeństwo agentom rządowym zawiadującym rezerwatami. Rozpoczęły się groźne zamieszki. Wzmogły się one, gdy na czele całego ruchu rewolucyjnego stanął Tatanka Jotanka, siedzący byk, wódz oraz wielce wpływowy szaman plemienia Teton Dakota, należącego do grupy językowej Sioux.
Był to bardzo niebezpieczny człowiek. On to bowiem organizował wojnę w latach 1875 i 6. Po bitwie nad Little Big Horn schronił się do Kanady, skąd jednak powrócił w roku 1880 po ogłoszonej przez rząd amnestii i osiadł w rezerwacie Siuksów. Jako nieprzejednany wróg białych podjął wezwanie Łowoki. Znów rozpoczął walkę. Początkowo odnosił pokaźne sukcesy, lecz wkrótce zabrakło mu broni i amunicji. Stryjku, co się stało z tym dzielnym wodzem? Zapytała Sally. Szeryf ściągnął gniewnie brwi, lecz odparł spokojnie. Zginął marnie, jak na to zasłużył. Jako przywódca powstania został zastrzelony wraz z jednym ze swych synów przez członków indiańskiej policji, czerwonego tomahawka i głowę byka. Śmierć buntowniczego wodza położyła kres nierozsądnym walkom Indian. Kiedy zginął siedzący byk? Zapytał Tomek. W grudniu 1890 roku, wyjaśnił szeryf i zajął się swoim zgasłym cygarem. Tak mi się wydawało, zapytałem tylko, ponieważ nie mogę doszukać się związku pomiędzy tańcem ducha i jeńcem indiańskim leżącym w więzach przed domem, powiedział Tomek. Wyraziłeś głośno moje myśli, zawołała pani Alan. Cóż ma wspólnego z tym wszystkim ten biedny człowiek? Otóż doszliśmy do sedna rzeczy, rzekł szeryf. Od pewnego czasu zacząłem otrzymywać informacje, iż jakiś tajemniczy czerwonoskóry mąci umysły okolicznych Indian. Na skutek jego wichrzycielskiej akcji w niektórych rezerwatach zaczęto jakoby odbywać zakazane obrzędy tańca ducha. Po zagadkowym zniknięciu dwóch agentów rządowych musiałem sam się zająć wyświetleniem sprawy. Złowrogie pogłoski okazały się prawdziwe. Ustaliłem wkrótce, że jakiś emisariusz przyjeżdża co pewien czas z zagranicy meksykańskiej do naszych rezerwatów i podburza Indian do powstania przeciwko białym. Kilkakrotnie urządzałem na niego zasadzki, lecz ostrzegany przez swoich szpiegów wymykał się dotąd z rąk. W końcu natrafiłem na właściwego człowieka, który pomógł nam w ujęciu wichrzyciela. Zamożny rancher, Indianin Wiele Grzyw, zawiadomił mnie wczoraj, iż spodziewa się jego przybycia. Zaczaiłem się więc z policją indiańską w domu informatora i groźny przestępca wpadł w naszą pułapkę. Ha! Więc to jest zapewne ten gagatek, krzyknął Bosman, uderzając się dłonią w udo. Powinszować szeryfowi, powinszować. Jak się zwie ten ancymon? Tomek zgorszony spojrzał na przyjaciela, lecz Bosman zachowywał się, jakby go wcale nie dostrzegał. Szeryf skwapliwie wyjaśnił. Jest to Apacz zwany czarną błyskawicą. Czarny kolor wśród Indian symbolizuje śmierć. Podobno czarna błyskawica ma niejedno na swoim sumieniu. Wielki sukces, szeryfie, chwalił Bosman. Dlaczego jednak nie powiesiliście go od razu?
Musimy wydobyć od niego zeznania. Czarna Błyskawica jest prawdopodobnie przywódcą większej grupy czerwonoskórych ukrywającej się w górach w pobliżu naszej granicy. Poza tym nie mamy zamiaru pozbawiać go życia. Jeżeli zachowa się rozsądnie i zdradzi nam kryjówkę buntowników, to będzie traktowany jako jeniec wojenny. Czy to znaczy, stryjku, że uwolnicie go po złożeniu zeznań? Zapytała Sally. Nie, moja droga. Będzie odesłany do fortu Marion na Florydzie, gdzie kilkuset opornych Indian przebywa na warunkach jeńców wojennych. Więc nic złego mu się nie stanie, ucieszyła się Sally. Chyba niezbyt rozsądnie, aby buntowników traktować tak łagodnie, odezwał się Bosman Nowicki, udając oburzenie. Zły to przykład dla innych mąciwodów. Niech się pan tym nie kłopocze, uspokoił go szeryf. Jesteśmy na tyle silni, że nie potrzebujemy uciekać się do zbyt drastycznych posunięć. Bosman jednak nie dał za wygraną. Gdy wielu takich zuchów zgromadzi się w jednym miejscu, to i chyba nie trudno o zorganizowanie ucieczki, a wtedy rebelia gotowa. Daliśmy sobie radę z lepszymi od czarnej błyskawicy, odparł szeryf Alan. Trzeba panu wiedzieć, że Apache, nawykli od wieków do rozbojów, długo opierali się zamknięciu w wyznaczonych rezerwatach. Tacy wojownicy jak Cochise, Geronimo, Natchez, Juch i Nolji mocno dali się nam we znaki. Gdy nie pomogły łagodniejsze środki, ogłoszono ich za wyjętych spod prawa i ścigano tak długo, dopóki nie zostali pojmani. Większość z nich przebywa w obozach na Florydzie, ale niewielu powróci w swe rodzinne strony po odbyciu kary. A to dlaczego, jeśli można zapytać, zaciekawił się Bosman. Tutejsi Indianie przyzwyczajeni są do suchego stepowego klimatu. Większość Florydy natomiast pokrywa bagnista dżungla. To też surowa dyscyplina, odmienna i niezdrowa okolica, a także tęsknota za rodzinnymi stronami robią swoje. Ho, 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 niezły sposób na pozbycie się buntowników, basowo zarechotał Bosman Nowicki. Jak się to mówi za przeproszeniem pana, wszystko robi się w białych rękawiczkach. Pani Alan zmarszczyła brwi. Ładnie postępujecie z prawowitymi właścicielami tej ziemi. Krótko mówiąc, Indianie muszą pozwolić zamknąć się w rezerwatach lub zginąć w forcie Marion, powiedziała oschłym tonem. Nie wiedziałem, że biednym Indianom dzieje się tyle niesprawiedliwości, smutno rzekł Tomek. Rosyjscy carowie taki sam los zgotowali Polakom. Prawdziwych patriotów wieszają na szubienicach lub zsyłają na Sybir. Przecież nawet mój ojciec i pan Bosman musieli uciekać z kraju, by w ten sposób ratować się przed zesłaniem. Proszę, proszę, to ja z narażeniem życia całymi dniami uganiam się po wertepach w poszukiwaniu buntowników, a tu moi najbliżsi zarzucają mi nieprawość, odezwał się szeryf, śmiejąc się wymuszenie. No, ale skoro tak jest, to przyznam się wam, że czasem żal mi tych czerwonoskórych zuchów. Dopóki jednak jestem szeryfem, muszę spełniać swój ciężki nieraz obowiązek. Rozumiem, rozumiem to, szanowny panie. Na statku stosuje się takie samo prawo. Każdy człowiek musi wypełniać swój obowiązek, nawet gdyby go to miało kosztować życie, przytaknął Bosman.
Urząd szeryfa to jak urząd kapitana statku. Ale nie rozumiem, dlaczego ci czerwonoskórzy policjanci z takim zapałem pilnują jeńca? Czy nie mogą się z nim pokumać? Nie ma obawy. Należą do policji indiańskiej, która jest znienawidzona przez większość czerwonoskórych. Niesłuszne to wszakże stanowisko, ponieważ w policji służą Indianie lojalnie ustosunkowani do naszego rządu. Czy rozsądne postępowanie można nazwać zdradą? Wydaje mi się, że można, jeżeli sprzeczne jest ono z interesem narodu. Cóż tu jednak mówić o przyjaznych stosunkach pomiędzy czerwonoskórymi i białymi, skoro sami Indianie pałają do siebie nienawiścią, wtrąciła pani Alan, nieprzekonana argumentacją szwagra. Zanim szeryf zdążył cokolwiek odpowiedzieć, odezwał się Tomek. Ludzie prawi i szlachetni zawsze znajdą właściwą drogę postępowania. Słyszałem o białych cieszących się prawdziwą przyjaźnią Indian amerykańskich. Na przykład nasz rodak, odkrywca i podróżnik Paweł Strzelecki przez długi czas przebywał wśród Indian i zaprzyjaźnił się z Osceolą, bohaterskim wodzem Seminolów. Tommy, czy to ten sam podróżnik, który odkrył w Australii Alpy Australijskie i nazwał ich najwyższy szczyt Górą Kościuszki? Nieśmiało zapytała Sally. Tak, to on, potwierdził Tomek, uśmiechając się do swej przyjaciółki. Nie wiedziałam, że Paweł Strzelecki podróżował po Ameryce, zdziwiła się Sally. Strzelecki zwiedził niemal cały świat, wyjaśnił chłopiec. Przed przybyciem do Australii podróżował po Ameryce Północnej i Południowej, a potem zwiedzał wyspy Pacyfiku i Nową Zelandię. Czy w Stanach Zjednoczonych dokonał jakichś ciekawych odkryć? Pytała Sally. W Ameryce Strzelecki prowadził przede wszystkim rozległe badania etnograficzne, a ich wyniki opisał w swej książce. W Stanach Zjednoczonych przewędrował szlakiem kościuszkowskim, to znaczy zwiedził Boston, Nowy Jork, Filadelfię, Baltimore, Waszyngton, Richmond i Charleston. Prowadził ciekawe badania w meksykańskiej Sonorze oraz w Kalifornii. Strzelecki był ponadto wielkim filantropem. Zawsze pomagał prześladowanym i pokrzywdzonym. Spotkał się nawet z ówczesnym prezydentem Stanów Zjednoczonych, Andrew Jacksonem, by wstawić się za polskimi emigrantami, jak i za byłymi więźniami karnie deportowanymi przedtem z Anglii do Ameryki. Wtedy również próbował wpłynąć na ulżenie doli Indian i murzyńskich niewolników. W tej sprawie dotarł nawet przed Kongres Amerykański. Ho, ho, śmiały to był człowiek z tego Strzeleckiego, wtrącił Bosman. Czy on naprawdę nic a nic nie bał się Indian? Dopytywała się Sally. Jak już powiedziałem, Strzelecki prowadził badania etnograficzne wśród pierwszych mieszkańców Ameryki. Przebywał więc jakiś czas u Huronów, zamieszkujących krainę Wielkich Jezior. Niejedną noc spędził w ich wigwamach. Chociaż był to wtedy okres wojen indiańskich, wędrował samotnie po puszczach i stepach. Często przekraczał wojenne ścieżki Indian, płonących uzasadnioną nienawiścią do białych kolonistów, a mimo to nie tylko potrafił uniknąć wszelkich niebezpieczeństw, lecz nawet zaprzyjaźnił się z różnymi szczepami i ich wodzami.
Najlepszym tego przykładem jest fakt, że w tym właśnie czasie, gdy Seminole osiedli na Florydzie, rozpoczęli nierówną, lecz bohaterską walkę ze Stanami Zjednoczonymi, pragnąc zapobiec wyniszczeniu swego szczepu. Strzelecki żył z nimi w wielkiej zgodzie i zadzierzgnął więzy przyjaźni z wodzem Osceolą. Strzelecki pisał później w swoim pamiętniku o tym wielkim indyjskim wodzu. Tommy, powiedz jeszcze, co się stało z Osceolą? Został wzięty przez Amerykanów do niewoli. W roku 1838 zmarł na anginę w forcie Moultrie jako jeniec wojenny. Ciekawe rzeczy opowiadasz nam, Tommy, odezwała się pani Alan. Twoi rodacy potrafią więc współżyć z krajowcami amerykańskimi. Nie ma co mówić, smutna jest dola ujarzmionych ludów. Szeryf Alan wzruszył ramionami i powiedział: Problem Indian nie był ani nie jest łatwy do rozwiązania. Gdybyśmy nawet nie zamknęli czerwonoskórych w rezerwatach, to koloniści by ich wyrżnęli co do jednego. Wystarczy przypomnieć masakrę w Camp Grant. Opowiedz pan o tym, jeśli łaska. Chętnie posłuchamy, zagadnął Bosman. Smutna to raczej historia, odparł szeryf. Kiedy nie udało się siłą osadzić Apaczów w rezerwacie, bo wojska było mało, a rozległe tereny i klimat dawały czerwonoskórym przewagę, prezydent Grant zapoczątkował wobec Indian politykę pokojową. Wtedy to właśnie banda głodujących Ariwaipa Apaczów przybyła do posterunku wojskowego w Camp Grant. Porucznik Whitman, dowódca posterunku, nakarmił ich oraz nakłonił do sprowadzenia rodzin i przyjaciół. W wyniku tego zgłosiło się wielu Indian z rodzinami. Whitman założył dla nich mały nieoficjalny rezerwat. Zbyt wielka była jednak nienawiść białych i meksykańskich osadników do Apaczów za stałe ich napady, bo gdy zwiedzieli się o założeniu rezerwatu, postanowili zniszczyć go, nie zważając, że znajdowali się w nim pokojowo nastawieni Indianie. 30 kwietnia 1871 roku o świcie osadnicy i Meksykanie napadli na obóz. Wyrżnęli śpiących Indian, nie oszczędzając kobiet ani dzieci. Ciała czerwonoskórych zostały okropnie okaleczone. Zaledwie kilku Indian udało się zbiec w góry, podczas gdy napastnicy pospiesznie wycofali się do Tucson, zabierając wiele indyjskich dzieci jako jeńców. Osadnicy chwalili się głośno, iż ani jeden z nich nie został ranny podczas napadu. Wielu obywateli Arizony uważało ten mord za usprawiedliwiony, ponieważ Apache stale napadali na osady, a ślady band wiodły wprost do Indian obozujących blisko Camp Grant, pozostającego pod oficjalną opieką wojska. Potępiono tylko zabicie kobiet i dzieci. Prezydent Grant kazał aresztować wszystkich uczestników napadu. Zagroził, że cała Arizona zostanie poddana prawu wojennemu. Przywódcy napadu zostali wprawdzie aresztowani, lecz sąd ich uniewinnił. Indianie uzyskali jedynie to, że w ich życie w rezerwacie nie mogą się wtrącać biali i że korzystają z materialnej oraz moralnej pomocy rządu. Nasz szeryf ma dużo racji, szanowna pani, pojednawczo odezwał się Bosman. Dla pań to wprawdzie widok przykry, ale ja i Tomek pójdziemy rzucić okiem na tego gagatka. Oczywiście, jeżeli pan szeryf zezwoli i nie ma nic przeciw temu.
Bardzo proszę. Może będzie to dla was pewną rozrywką na tym pustkowiu, zgodził się szeryf. Macie dość czasu, ponieważ jeńca muszę zatrzymać tutaj aż do przybycia kapitana Mortona z oddziałem kawalerii, który przetransportuje go do fortu Apache. Przybędzie on nie prędzej jak jutro po południu. Chętnie się przyjrzę czarnej błyskawicy, naraz odezwał się Tomek tak lekkim tonem, że pani Alan i Sally spojrzały na niego z wyrzutem. Jeżeli policjanci będą go dobrze pilnowali, to nie mamy się czym kłopotać. Czy jednak można im dowierzać pod każdym względem? Kto ma kluczyk od oków? Brawo, brawo, kawalerze! Cenię roztropność i rozsądek, pochwalił szeryf, pewny, że zdołał przekonać młodego Polaka o słuszności swego postępowania. Możecie się niczego nie obawiać. Kluczyk od kajdanek wisi sobie spokojnie na łańcuszku mego zegarka. Mówiąc to, pokazał mały, płaski klucz przymocowany do łańcuszka. Sally przybladła z wrażenia, przyglądając się kluczykowi. Och, jak to się dobrze składa! Zawołała, lecz zaraz dodała pospiesznie. Jak to się dobrze składa, że stryj jest tak ostrożny. Czy mogę pójść z Tomiem i panem Bosmanem popatrzeć na tego okropnego człowieka? Idź, wierci pięto. Tylko uważaj, żeby ci się w nocy nie przyśnił, śmiał się szeryf. Sally, kochanie, nie bądź zbyt długo wieczorem na dworze, przykazała matka. Głowa mnie rozbolała, idę do łóżka. Dobrze, mamusiu, chodźmy, Tommy. Pani Alan pierwsza opuściła jadalnię. Szeryf zatrzymał Bosmana na strzemiennego przed snem, więc Tomek z Sally wyszli na werandę. Sally chwyciła Tomka za ramię. Tommy, omal się nie zdradziłam. Na szczęście w porę ugryzłam się w język. Czy wiesz, że taki sam kluczyk znajduje się w szufladzie biurka w gabinecie? Szepnęła. Czyżby? Co ty pleciesz? Nie udawaj, że nie wiesz, co mam na myśli, oburzyła się Sally. Dzisiaj rano nudziło mi się trochę, więc zajrzałam do szuflady biurka w gabinecie. W szufladzie leżą stalowe kajdanki z takim samym kluczykiem jak ten u stryjka na łańcuszku. Czy jesteś tego pewna? Oczywiście, że tak. Przyjrzałam mu się dokładnie, ponieważ bawiłam się tymi bransoletkami, jak to nazwał kajdanki Bosman Nowicki. Zaraz też poznałam, że kluczyk jest taki sam. Tomek odczekał chwilę, aby ukryć podniecenie i odparł obojętnie. A, niech tam sobie leży. Cóż mnie to może obchodzić? W ogóle nie wiem, po co mi to powiedziałaś. Cenię roztropność i ostrożność, rzekła Sally, naśladując głos stryjka. Ach, ty obłudniku! Przez całą kolację siedzi i rozmyśla, jakby tu uwolnić nieszczęsnego wodza Indian, a teraz udaje niewiniątko. Cicho bądź, Sally, na miłość boską, co ty wygadujesz? Jeszcze nas kto usłyszy. Ha, nareszcie się wydało, triumfowała dziewczynka. Mnie nigdy nie oszukasz. Skąd możesz wiedzieć, o czym rozmyślałem w czasie kolacji? Oj, Tommy, przecież już ci kiedyś powiedziałam, że gdy patrzę na ciebie, to wiem, o czym myślisz. Masz szczęście, że nie jestem szeryfem. Musiałabym zaraz cię zamknąć w piwnicy. Sally! Dobrze, już dobrze. Widzisz teraz, że nawet taka niemądra dziewczynka może się na coś przydać.
Nigdy nie powiedziałem, że jesteś niemądra, gorąco zapewnił Tomek. Chłopiec zamilkł, gdyż szalony pomysł przyszedł mu dopiero w tej chwili do głowy. Sally nie myliła się, sądząc, iż rozmyślał nad możliwością udzielenia pomocy czarnej błyskawicy. Do tej jednak pory zdawało mu się to absolutnie niemożliwe. Teraz natomiast cała sprawa zaczęła wyglądać realniej. Gdyby Indianin pozbył się więzów, na pewno by zdołał umknąć prześladowcom. Tomek wahał się, czy może całkowicie zaufać młodej przyjaciółce. Postanowił ostrożnie wybadać grunt. No tak, Sally, muszę przyznać, że jesteś sprytna i domyślna. Cóż jednak z tego, że taki sam kluczyk leży w biurku twojego stryjka. Kluczyk do nas nie przyjdzie, a wydostanie go stamtąd jest ryzykowne. Pomyśl tylko, aby uwolnić Indianina, należałoby wyjąć kluczyk z szuflady, otworzyć okowy, którymi skuty jest czarna błyskawica, a potem z powrotem umieścić kluczyk na dawnym miejscu. Tommy, jeżeli tylko zgodzisz się dopuścić mnie do spisku, to podejmuję się wydobyć kluczyk i schować go z powrotem do szuflady. Możesz być pewny, że włożę go tak samo w dziurkę bransoletki, jak tkwi w niej w tej chwili. Pomyślę nad tym. Może będzie można coś pomóc temu nieszczęśliwcowi. Tommy, ty musisz to zrobić. Czy wiesz, że po raz pierwszy będę brała udział w takim prawdziwym spisku? Dobrze, Sally, dobrze. Teraz uspokój się, bo lada chwila Bosman tu przyjdzie. Tommy, nie oszukuj mnie. Czytałam, że spiskowcy zawsze składają przysięgę na dotrzymanie tajemnicy. Bez przysięgi nie ma mowy o spisku. Tomek już miał wybuchnąć gniewem, ale w tej chwili w jadalni rozległo się odsuwanie krzeseł. Wymamrotał więc szybko słowa zaimprowizowanej przysięgi na wierność czarnej błyskawicy, a uszczęśliwiona Sally ściszonym głosem powtórzyła je uroczyście. Bosman wszedł na werandę w chwili, gdy dziewczynka wylewnie ściskała Tomka po zakończonej przysiędze. Bosman ujął się rękoma pod boki i rzekł: No, dość tego gruchania, moje kochane urwipołcie. Chodźmy się przyjrzeć Indiańcom. Wspaniale, proszę pana. Jeszcze tylko muszę Tomiego o coś zapytać, zawołała dziewczynka. Wspięła się na palce, by jednym tchem szepnąć Tomkowi do ucha. Czy pan Bosman także będzie należał do spisku? Tomek uszczypnął ją w łokieć i odparł również szeptem. Myślę, że tak. To niech on również przysięgnie, nalegała Sally. Cicho bądź, Bosman zrobi to później. Cóż to za konszachty? Zawołał marynarz, bawiąc się doskonale zakłopotaniem chłopca. Nic, proszę pana, naprawdę nic, zapewniła Sally.